Cześć, to będzie trochę inny filmik, ponieważ dzisiaj chciałbym Wam przedstawić pięć praktycznych wskazówek stricte do matury z chemii. Mm. Mam nadzieję, że jeśli zastosujecie te wskazówki, to się jakoś realnie przełoży na, nie dość, że na Wasze spokojniejsze podejście do zadań, to i na punkty. W takim razie, wskazówka pierwsza. Kojarz. Chodzi mi o to, że na pewno znacie takie związki jak na przykład amoniak, yy, albo tlenek siarki sześć. I jeśli na maturze pojawiłby się związek, którego załóżmy nie znacie, nie przerabialiście na lekcjach, nie spotkaliście się ty- z tym związkiem w podręcznikach, na przykład niech to będzie związek A S H trzy, albo to może być związek S E O trzy. To nie wpadajcie od razu w panikę, że jejku, nie znam tego związku i to zadanie już z góry będzie trudne, tylko zobaczcie, że na maturze bardzo często jest stosowany taki trik, że właściwości tych pierwiastków no, w grupie są jednak podobne. Więc jeśli mamy N H trzy, czyli tutaj grupa piętnasta jest azot, to możecie się również spodziewać P H trzy albo A S H trzy. I te związki będą miały podobną budowę, czyli załóżmy, jeśli na amoniaku, w amoniaku azot ma wolną parę elektronową, to podobnie fosfor w P H trzy, no i arsen w A S H trzy. Skoro amoniak ma właściwości zasadowe i w wodzie daje nam O H minusy, to P H trzy pewnie będzie podobnie się zachowywało. Czyli po prostu patrzcie na pierwiastek w związku chemicznym, jeśli jest taki bardziej egzotyczny, byśmy powiedzieli, i zobaczcie, jakie są pierwiastki nad nim i jakie związki kojarzycie. Tak samo S O trzy. Zobaczcie. Yy, może być S O trzy, ale może być też S E O trzy i będzie to podobnie reagowało z wodą, podobnie reagowało z zasadami. Yy, no, na przykład mamy sobie reakcję S O trzy plus K O H. No i wiemy, że da nam to siarczan sześć potasu oraz wodę. Więc podobnie możemy powiedzieć, że S E O trzy, czyli tlenek selenu sześć, podobnie w połączeniu z K O H da nam K dwa S E O cztery, czyli seleniany, selenian sześć potasu, no plus woda. Więc jeśli ktoś by Was prosił o formę jonową uproszczoną, a taką zazwyczaj się stosuje na maturze, to bez obaw możecie zapisać S E O trzy plus dwa O H minus daje nam S E O cztery dwa minus plus H dwa O. Nie bójcie się takich związków. Na przykład wiecie, jakie właściwości ma H dwa S i jaką ma budowę, To też się domyślacie, jaką budowę miałby H dwa S E oraz H dwa T E, no bo tellur też jest w tej samej grupie. Kojarzcie te związki i nie bójcie się ich. Wskazówka druga. Wykorzystuj miejsce. O co mi chodzi? No to jest akurat jakiś wycinek matury. Zobaczcie, że dookoła zadań jest naprawdę sporo miejsca, które możecie wykorzystać. Brudnopis też jest dostępny, ale brudnopis często się wiąże z tym, że skaczecie. Robicie jakieś zadanie, przeskakujecie na koniec matury, coś tam piszecie, później chcecie z brudnopisu przejść do czystopisu i to zajmuje cenne sekundy. Nieraz niepotrzebnie, bo jeśli chcecie sobie cokolwiek zapisać, jakąś małą notatkę albo coś rozpisać, możecie to spokojnie zrobić tutaj obok. Na przykład tutaj chcecie sobie coś, coś dorysować, yy, czy, czy jakąś sobie właśnie notatkę zapisać. To miejsce jest do wykorzystania, to miejsce jest dla Was. I tak to miejsce, które będzie oceniane, na przykład to jest to wykropkowane. Są tu specjalne miejsca, gdzie egzaminator będzie sprawdzał, ale dookoła to jest wasz taki bardzo mały brudnopis na takie niezbędne notatki, żeby coś yy, pozaznaczać. Także to miejsce spokojnie możecie wykorzystywać. Wskazówka trzecia. Dopisz wodę. O co mi chodziło w tej wskazówce? Są pewne reakcje chemiczne, gdzie musicie pamiętać sami, że należy wpisać w substratach wodę, bo inaczej będzie to bardzo ciężko wyrównać. O jakie reakcje mi chodzi? Chodzi mi o reakcję metalu z zasadą, tlenku amfoterycznego z zasadą i o hydrolizę kwasową amidów, w tym też mocznika, bo mocznik jest też amidem. Yy, czyli konkretnie, na przykład chrom. Jeśli by reagował z zasadą, dawałby jakiś, jakąś, jakiś anion kompleksowy. No tu jeszcze wodór trzeba wydzielić, jeśli sam metal reaguje. To trzeba pamiętać samemu, że tą wodę trzeba tu dopisać. Podobnie z tlenkiem. No weźmy może tlenek glinu. Jeśli będzie reagował z zasadą, tak, właściwości amfoteryczne tlenku glinu, no to też może utworzyć taki kompleksowy anion. W tym przypadku liczba koordynacyjna wybrałem cztery. No i wodę trzeba dopisać i trzeba po prostu o tym pamiętać, inaczej to się nie wyrówna. No i hydroliza kwasowa amidów, może być metanoamid, etanoamid, może to być mocznik, ale musicie o tej wodzie pamiętać. Mm, no niech będzie mocznik. Jeśli reaguje z jakimś kwasem, No, w tym przypadku się wydzieli dwutlenek węgla, no i jakaś sól amonowa. To też musicie pamiętać, że tą wodę w substratach trzeba dopisać. Inaczej to się nie wyrówna. Takie trzy najważniejsze sytuacje, gdzie tą wodę trzeba dopisać. Wskazówka czwarta. Licz z głową. No, chciałbym tu dać kilka wskazówek właśnie a propos liczenia, bo wiem, że liczenie na maturze z chemii no, na pewno jest dość kłopotliwe dla, dla niektórych, a też niektóre zadania są po prostu trudne. Taka wskazówka pierwsza. Na maturze zawsze w tych zadaniach bardzo często trzeba policzyć liczbę moli. Często jak nawet nie wiemy, co zrobić, warto przynajmniej tą liczbę moli policzyć. Czy ta liczba moli będzie liczona ze wzoru C razy V, co jest bardzo popularne. Tu jest przykładowe zadanie, zobaczcie. Mamy tu objętość i mamy tu stężenie. Zamiast dać bezpośrednio liczbę moli, na maturze Wam zawsze dadzą stężenie molowe i objętość. Tylko pamiętajcie, żeby objętość oczywiście zamienić na decymetry sześcienne. Albo liczbę moli z tego wzoru, że M małe razy M wielkie razy masa molowa. Zawsze tą liczbę moli gdzieś w tych zadaniach sobie y, warto policzyć. Y, Podkreślajcie sobie w tekstach, na przykład y, wynik końcowy zaokrąglij do drugiego miejsca po przecinku, sobie spokojnie dwa razy podkreślcie. Y, Pewnie za to też będzie jakiś tam punkt. Y, W kółeczko sobie bierzcie najważniejsze informacje. To wasza jest treść zadania i to wy macie pamiętać i macie to zastosować oczywiście w zadaniu pewne fakty. Kojarzcie sobie też róż, różne wzory. Tablice maturalne, chemiczne, no tam nie ma zbyt wiele tych wzorów matematycznych, ale też w chemii ich aż tak dużo nie trzeba. Na pewno jednym z istotniejszych wzorów jest wzór na przeliczanie stężeń. Przeliczanie stężenia molowego na stężenie procentowe i że stężenie molowe to jest stężenie procentowe razy gęstość przez sto razy masa molowa. No ale kto by taki wzór spamiętał, tak? To jest, rozumiem, dość yy, wzór, gdzie jest dużo różnych literek, ale jeśli znacie różne wierszyki, różne skojarzenia, to jest ok. Takie rzeczy się naprawdę nawet w stresie głowy trzymają. Akurat na ten wzór, jeśli to Wam pomoże, to jest taki wierszyk, yy, że C P, czyli czerwone pomidory, D dojrzewają przez, czyli kreska ułamkowa, sto miesięcy. Jeśli zapamiętacie, że czerwone pomidory dojrzewają przez sto miesięcy i dzięki temu zapamiętacie przeliczanie stężeń, wzór stężenie molowe na stężenie procentowe, super. Tak trzeba sobie kojarzyć, bo mówię, w stresie y, czasem różne rzeczy można zapomnieć. No i wskazówka ostatnia, y, rozrysuj związki. O co mi dokładnie tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że Chodzi mi konkretnie o część organiczną na maturze. Zdarza się, że wzory związków będą nieraz w jakiejś formie takiej uproszczonej, na przykład w taki sposób. Ja wiem, że ktoś nie od razu może wpaść na to, że jest to kwas propanowy, więc gdzieś na boku sobie możecie spokojnie z wodorami wszystko rozpisać, jeśli do takich wzorów nie jesteście przyzwyczajeni. Ale jeszcze inny aspekt, jeśli Was proszą o podanie liczby wiązań sigma czy wiązań pi, na przykład w takim związku, jakiś teraz związek po prostu wymyślam, to też warto sobie rozrysować te wszystkie wiązania z wodorami po bokach. Taki wzór pełny, strukturalny. Wtedy bardzo ładnie widzicie, jak na dłoni, ile jest tych wszystkich wiązań i że wiązanie między węglem a wodorem to jest też wiązanie typu sigma, bo częstym błędem jest właśnie liczenie sobie, to jest sigma, to jest sigma, jedno z tych jest sigma i to jest też sigma, tak? A jak sobie rozrysujecie w taki sposób, to od razu widać, że tych wiązań typu sigma jest po prostu więcej. Czyli jeśli wzór będzie jakoś uproszczony, to warto sobie ten wzór, myślę, rozrysować. No i to jest pięć krótkich wskazówek. Mam nadzieję, że one Wam zapadną jakoś w głowie i że je wykorzystacie. Także mocno trzymam kciuki i życzę powodzenia na maturze z chemii.